No już Paweł tu idę.
Ja, ale ja
Ej, ja tutaj się utknę zaraz.
Trzy ludzie, którzy muszą uratować jednego chłopca, znaczy dwa ludzie. Bo Paweł utknął tam w piasku.
No już? Paweł, nie muszę.
Julian też zaraz tam utnie. Paweł zaczyna chyba płakać. Tak, zaczyna płakać.
Chodź, dawaj rękę.
Hm?
Poczekaj, poczekaj, spokojnie. Już jesteśmy, dawaj rękę.
Julian, Franek, nie! Ten maluch też chce iść tam do chyba do wody. No, widać, nie. Uratuję tego chyba brutala zaraz.
Daj, daj dwie ręce, daj dwie ręce i Julo odkopuje dziurę.
No, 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 no. Julian chyba, Julian chyba...
Rzućcie wiaderko, że łatwiej było odkopywać.
Mamy?
Franek, nie!
Franuś nie, ty, ty za głęboko jest jednak.
Tu.
Kasia, rzuć wiaderko, że łatwiej było odkopywać.
I czemu to nagrywa?
Franek, rzucaj!
Ale mocny rzut.
Nie daj, daj, daj! Daj mi! Franek, daj!
No, nie Pawła może, co?
Daj mi!
Kasia, rzucaj gdzieś tu do Juliana. Pięknie. Pawełek, dawaj ręce, dawaj. Nie, się cały zamoczy zaraz. Wyszedł, brawo!
I znowu wejdzie.
Żyjemy!
Paweł, wychodź stamtąd!
Grzesik, dobra, świetnie.
I wracamy do domu!
Coś strasznego, ale żeś się zamoczył. Piątka.
Ja jeszcze znowu!
Super akcja ratunkowa, Julian, brawo.
I wracamy do domu!
Dobra, idziemy dalej.
Po, pomocy teraz ja!
Julian, ty to specjalnie zrobił.
To moje to. Kolejny, kolejny ten.
Wow.
Boże święty, ja umiem sam.
Wow, Julian mistrz!
Jakaż jest piękna plaża.
Tato, ja tutaj sobie ubieram.
Paweł, pokaż się!
Ja stałem pod...
Paweł! Paweł, pokaż się! Tato, bo musimy wracać do domu!
Po co?
Bo są moksi?
Końca może nam łatwiej można wyjść.